Cześć wszystkim, tu ATodds. Witam w kolejnym odcinku mojej drogi do sto dziewięćdziesiąt pięć. Dzisiaj chciałem pokrótce podsumować promocję, którą ekran jeszcze widzimy na, na monitorze. Nie wiem, zwał jak zwał. Czyli Black Friday, Super Sunday, Czarny Piątek, Super Niedziela. Jak dla mnie zdecydowanie super nie były. E, uważam, że E A bardzo smętny content dało jak na ten czas. Owszem, dali dużo upgrade'ów, przez co wielu graczy pewnie się cieszy. Natomiast ogólnie podsumowując, porównując ten content z tego roku versus content z zeszłego roku, no jest to moim zdaniem cały czas krok mocno w tył. E, S B C jakie dostaliśmy, te szybkie, czy tak ogólnie na karty jakie dostaliśmy, bardzo mocno przeciętne. Mm, Naprawdę dwa, które się już skończyły, czyli Balotelli i nawet nie pamiętam, kto tam był. E, Morales, tak? Morales. Mm, W ogóle nawet nie, nie rozważałem ich zrobienia. Jeśli chodzi o Bailey i Seska, no to Sesk, e, zdecydowanie za drogi. Bailey wygląda całkiem konkretnie i jest całkiem niezłą kartą. E, Gdyby nie opanowanie siedemdziesiąt dziewięć i długie podania sześćdziesiąt siedem, co jak na skrzydłowego, moim zdaniem no bardzo słabo wygląda. E, I cały czas to jest sto trzydzieści sto czterdzieści tysięcy obecnie, więc zdecydowanie za dużo za taką kartę. E, No, wracając do samego kontentu, zdecydowanie widać tendencję E A, tak żeby te, które dąży do tego, żeby te promocje zdecydowanie opierały się na paczkach. E, Już w zeszłym roku Czarny Piątek i wtedy jeszcze Cyber Monday, którego w tym roku nie dostaliśmy i chyba na szczęście, bo kolejny dzień paczek to już byłoby po prostu mocne przegięcie. E, No, cała promocja wokół nich wyraźnie była skupiona, paczki były dostępne w sklepie non-stop, były ogromne i E A sprzedawało ich ogromne ilości i w sumie trudno się dziwić E A, bo jeżeli mielibyście taki produkt jak FIFA, który ma E A, z taką bazą graczy gotowych na to, żeby kupować te paczki, mm, no to nie dziwne, że nawet, że nawet nie musicie ich przeceniać. Wystarczy, że zrobicie tak jak E A, że powiecie, że jest tylko dwieście tysięcy paczek dostępnych w sklepie, tylko teraz musicie szybko je kupować. I, i ludzie szybko kupowali. Mm, oczywiście w pewnym momencie te Lightning Roundy przestały się wyprzedawać, przynajmniej na Xboxie. Nie wiem, jak sytuacja wyglądała na P S cztery. E, W czasie piątkowego streamu, z tego co się orientowałem, to na P S cztery cały czas te Lightning Roundy się sprzedawały w całości. E, Na Xboxie już przestały gdzieś koło dwudziestej drugiej, e, w piątek. Kolejne dni było jeszcze gorzej.
No i E A dostarczyło nam promocję taką, jaką nam dostarczyło. Trudno, trzeba z tym żyć. Możemy tylko liczyć, że kolejne promocje będą jednak trochę bardziej skupione wokół graczy, a nie wokół tylko i wyłącznie sprzedaży paczek. Eee, na szybko co u mnie. Cały czas nie odkopałem się jeszcze z inwestycji, które robiliśmy na streamie. E, mam bardzo dużo kart osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy. Dzisiaj dokupiłem karty osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, bo wydaje mi się, że te karty powinny odbić w momencie, kiedy teraz skończy się podaż tylu paczek, e, jak to miało miejsce w ciągu ostatnich dni. Pewnie dzisiaj też był dobry moment na zakup inwestycji typu karty grywalne. E, osobiście takich inwestycji nie poczyniłem, bo wydawało mi się, że karty osiem, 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 dziewięć właśnie będą szybciej odbijać. Zobaczymy, czy to prawda, czy nie. Dzisiaj dostaliśmy jeszcze, e, upgrade'y osiemdziesiąt dwa plus i osiemdziesiąt jeden do osiemdziesiąt siedem. E, ten osiemdziesiąt jeden do osiemdziesiąt siedem to realnie naprawdę mm, nie wiem, jaki jest sens, e, takiej, takiej paczki. Płacimy realnie osiemdziesiąt, e, przepraszam, płacimy realnie około pięciu tysięcy, e, za to S B C. Dostajemy szansę na to, że dostaniemy maksymalnie kartę osiemdziesiąt siedem, gdzie karta osiemdziesiąt siedem, mm, no chyba z jakimiś drobnymi wyjątkami, to tak realnie są karty warte, e, około <clears throat> niecałych dwudziestu tysięcy obecnie, dwadzieścia tysięcy z groszami. E, no to to jest bardzo słaba wartość, bo szansa jest bardzo mała, że dostaniemy piłkarza osiemdziesiąt siedem. Znacznie większa jest to szansa, że dostaniemy niższy rating. Owszem, może się zdarzyć tu czy tam wyjątek i dostaniemy jakiegoś informa typu Nainggolan czy Ben Yedder czy coś takiego, no ale tak naprawdę jest to bardzo nieefektywne, nieefektywna wymiana. Już trochę lepiej wygląda, e, S B C na gwarancję piłkarza osiemdziesiąt dwa plus. E, takie S B C kosztować nas będzie trzy razy drzwi, e, około dziesięciu tysięcy, jedenastu pewnie, zwłaszcza przy tak niskim zgraniu to pewnie około dziesięciu. E, no i tutaj mamy już szansę na piłkarza osiemdziesiąt dwa plus, ale cały czas oczywiście nie polecam robienia żadnych z tych wymian, bo no nie są one, e, nie są one efektywne pod względem monet, chociaż wiem, że są zabawne i fajne i na pewno jeżeli takie rozbudowy będą w czasie Team of the Year czy Team of the Season, to sam będę takie paczki pewnie robił dla zabawy. Obecnie skupiam się bardziej na, e, jednak na robieniu monet. W tym momencie nie ma nic takiego niesamowitego jak gracze drużyny roku czy drużyny sezonu, którzy by zostali ze mną przez dłuższy, dłuższy czas poza Messim i Neymarem, e, Messim, Mbappe. E, mówię o kartach ich specjalnych, więc na razie te, e, na razie to S B C polecam omijać. Oczywiście Czarny Piątek miał ogromny impact na rynek. Ceny zadrżały, wiele, wiele spadków zaliczyło, wiele kart, e, tak jak to zresztą można było przewidzieć, jak mówiłem o tym. E, Więc teraz jesteśmy w takim punkcie, że ta promocja powoli dobiega końca. Myślę, że nastąpi czas wzrostów. Ciężko się spodziewać, żeby to było inne zachowanie rynku. Dlaczego? No dlatego, że ludzie, którzy kupili te wszystkie paczki, nagle mają monety. No i o ile nie przeznaczą tych monet właśnie na te niewymienne S B C, o których mówiłem wcześniej, no to będą kupować drużyny. Będą na pewno budować drużyny w tym tygodniu na Weekend League następną. Więc do czwartku spodziewam się wzrostów. O ile oczywiście w międzyczasie coś nie wybuchnie, bo E A potrafi zaskakiwać w środku tygodnia różnymi eventami, ale tak jak mówię, na dziewięćdziesiąt parę procent można powiedzieć, że w tym tygodniu raczej rynek powinien mieć tendencję wzrostową albo nawet mocno wzrostową w niektórych segmentach, e, takich jak na przykład ikony. Uważam, że ikony powinny bardzo, bardzo dobrze się zachować w tym tygodniu, mm, czy też te bardziej grywalne karty, na nich nie spodziewam się niespodzianek i, i raczej powinny zaliczyć wzrost. Więc w czwartek na pewno, przed czwartkiem na pewno warto się zainteresować i spróbować zainwestować w jakieś te bardziej grywalne karty. Natomiast w piątek, to co przed nami w tym tygodniu jeszcze, to najpewniej jest ten dzień, kiedy, tak jak patrzę na kalendarz, to jedyny termin, kiedy wydaje się możliwe, że E A zrobi promocję Team of the Group Stages, czyli drużynę fazy grupowej Ligi Mistrzów. E, przynajmniej w zeszłym roku robili to w takim właśnie dokładnie okresie, czyli w okolicy Mikołajek. E, różnica jest taka, że wtedy w kolejnym tygodniu grała Liga Mistrzów, w tym tygo-, w tym roku tak nie ma, w przyszłym tygodniu Liga Mistrzów nie gra, co e, gra. Teraz już sam się zacząłem zastanawiać. Jeżeli gra Liga Mistrzów w kolejnym tygodniu, chyba jednak gra, przepraszam, w tym tygodniu Liga Mistrzów nie gra, w kolejnym gra, więc najpewniej tak to będzie właśnie, że teraz w piątek dostaniemy, e, promocję Team of the Group Stages. Filmik o Team of the Group Stages zrobię pewnie jutro, najpóźniej w środę, nie wiem, czy jutro dam radę w sumie. Em, no bo do niej, do tej promocji też warto się przygotować, warto być gotowym, bo na niej też będzie można dobrze zarobić. Mm. Tutaj w międzyczasie cały czas wyprzedaję te karty osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy. To bardzo żmudna praca, no ale daje efekty. W tym tygodniu na razie udało się już pięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy, to są w zasadzie tylko i wyłącznie wyprzedaż tych kart osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy. Przez weekend naprawdę nie miałem czasu w ogóle grać, e, przez co nawet w FUT Champsach skończyłem tylko i wyłącznie na Silver jeden, e, które zagrałem jeszcze w piątek przed w ogóle rozpoczęciem się całego eventu. Sobotę, niedzielę miałem bardzo zajętą, nie było czasu na nic, ani na handlowanie, ani na, e, granie meczów, także uważam, że wynik, który mam na razie, jest naprawdę niezły, jeśli chodzi o sprzedażę tych graczy.
E, mam też, tak jak mówiłem, bardzo dużo inwestycji w osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt dziewięć. E, uważam, że ten segment rynku spadł bardzo mocno w czasie Black Friday i całego tego weekendowego eventu, a mimo wszystko ludzie, którzy mają coiny, będą chcieli dalej robić S B C na ikonę, więc uważam, że ten segment na pewno odbije, e, i to mam nadzieję, że odbije w miarę szybko. No to właśnie liczę. E, tak jak mówiłem, liczę też na odbicie segmentu kart grywalnych, e, które mam nadzieję jeszcze w tym tygodniu jakoś tam poinwestować na szybko przed czwartkowymi nagrodami, gdzie myślę, że w tym tygodniu te czwartkowe flipowanie powinno zadziałać. Zobaczymy oczywiście, co się wydarzy w międzyczasie. E, w piątek pewnie ta nowa promocja. Zapraszam na Twittera. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrybować mój kanał, jeżeli to wideo Wam się podobało. Zapraszam też na streamy. W czwartek przygotowujemy się do promocji. W czwartek stream około godziny osiemnastej. W piątek też stream, też około godziny osiemnastej. Twitch T V slash ATodds. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Do zobaczenia następnym razem. Hej!